Sześć miesięcy tyle przyszło czekać gdańskim kibicom Speedwaya na upragnione emocje związane z Ekstraligą. W pierwszej kolejce do Gdańska przyjechała drużyna P G E Marmy Rzeszów. Każdego roku jednym z elementów oznajmiających przyjście wiosny jest ryk żużlowych motocykli i charakterystyczny zapach spalonego metanolu. Tak też było w lany poniedziałek dziewiątego kwietnia. Beniaminek Enea Speedway Ekstraligi Lotos Wybrzeże Gdańsk podejmował przed własną publicznością przyjezdnych z Podkarpacia, zespół P G E Marmy Rzeszów.
Ludzie nie zawiedli, pogoda też. Także okej.
A są jakieś przewidywania na dzisiejszy mecz?
No ja myślę, że na styku, ale tak czterdzieści siedem czterdzieści trzy powinniśmy wygrać.
Ciężko z tym składem, naprawdę będzie ciężko. Zobaczymy, jak będzie. Po pierwszym meczu wszystko się okaże. Mam nadzieję, że wszyscy pojadą do Torunia, bo tam wiadomo, że będą plecy.
Na pewno wygramy dzisiaj.
A był wybór między Lechią a Wybrzeżem, czy...
Yy, zero.
Tylko G K S.
Cieszymy się, że Marek Dara wrócił do składu.
Zero.
To jest dla nas najważniejsze.
Przed spotkaniem prognozowano niemal każdy realny wynik. Jednak już po pierwszych sześciu wyścigach na gdańskim owalu w sezonie dwa tysiące dwunastym pewne było, iż przyjezdnym wygrać nad morzem będzie bardzo ciężko.
Każdy ten pierwszy bieg właśnie jedzie w ciemno. Dopiero później jakieś ustawienia z- zmieniamy. I myślę, że nie było też tragicznie, bo każdy dawał z siebie maksimum. Jako drużyna pomagaliśmy sobie w parkingu i atmosfera była naprawdę dobra.
Nie przekolorowałem, tylko mówiłem przed meczem, jak jest faktycznie sytuacja w drużynie. To nie znaczy, że mieliśmy się poddać i, i trzeba było to odrzucić na bok. Tak jak mówiłem, nie ma co biadolić, ale mówię, jeżeli na początku ich czymś nie zaskoczymy, to może być ciężko i taką mieliśmy przewagę, że, że udało się dowieść te zwycięstwo do końca, bo no końcówka nie, nie najlepiej wyglądała w naszym wydaniu, bo nie oszukujmy się, rywal jest mocnym zespołem kadrowo, personalnie, ale dzisiaj no, to był słaby.
Po wręcz podręcznikowym ściganiu w wykonaniu trzykrotnego mistrza globu Nickiego Pedersena, a także młodszych kompanów, między innymi Krystiana Pieszczka, Lotos Wybrzeże wyraźnie odskoczył gościom na szesnaście punktów przewagi. Warta odnotowania jest akcja z biegu drugiego, w którym popularny krycha niczym zawodnik Grand Prix rozprawił się z żużlowym wyjadaczem światowych torów Gregiem Walaskiem.
Otworzyła się brama, że tak powiem, wszedł w nią i już nie odpuścił i o to właśnie chodzi, żeby być.
Wszyscy się spisali na medal, wiadomo, każdy miał swój cenny punkt, no wszyscy podowozili tak, jak mieli podowieźć, jesteśmy z tego zadowoleni, no i wiadomo, żeby ta przewaga jeszcze była większa, żebyśmy ten bonus, bonus w Rzeszowie utrzymali.
Obok wspomnianego Walaska zawodnikiem, który podjął rękawicę przy długich ogrodach, był Jason Crump. Pomimo niepowodzeń w swoim pierwszym starcie, w kolejnych pięciu Ginger nie miał sobie równych.
When you have the score like we have after four races, <laughs> it's a very tough situation to come back from. But we tried hard, we raced hard, and you know, I think in the last uh, four or five races we um, we joined the meeting properly.
W szeregach Dariusza Śledzia kompletnie zawiodło trio Kuciapa, Okoniewski i Richardson, które wspólnymi siłami dorzuciło do dorobku Stali marne siedem punktów. Dodajmy, iż młodzieżowiec Łukasz Sówka w pojedynkę wykręcił pięć oczek z bonusem.
Pogratulować można tylko gdańszczanom wygranej i myślę, że dzisiaj walka była no, fair i mogło się podobać to kibicom, bo było dużo mijanek.
Chomski jest bardzo dobry gość, trener, nie? Ale jednak to, co on powiedział, że mamy zespół waleczny, waleczny zespół i to się potwierdziło dzisiaj.
Pod nieobecność Piotra Świderskiego, za którego zastosowano zastępstwo zawodnika, Stanisław Chomski może być zadowolony z całego zespołu. Przede wszystkim cieszy postawa pary juniorów, walecznego jak zawsze Jonasona czy profesora żużla Nikiego Pedersena.
No, jeżeli chodzi o moich zawodników, to bardzo na plus mnie zaskoczyli, znaczy może nie zaskoczyli, spodziewałem się, aż takie może nie, ale skutecznej jazdy w pierwszej fazie meczu mm, moich juniorów i to było, było ważne, bo zdobywali punkty nie tylko na młodzieżowcach. No fajnie, że pojawił się Piotrek Świderski w parkingu i, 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 i był z nami i był dobrym duchem, zwłaszcza go prosiłem o opiekę nad, nad, nad Marcelem i to był, zaskutkowało. No, Tomasz Jonasson dał z siebie chyba, jak to mówili kiedyś, trzysta procent normy. No niestety, no, bolały nadgarstek, jest to trochę więcej niż stłuczenie, blokady, organizm nie przyjmował, odruchy wymiotne, pojechał naprawdę więcej niż, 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 niż się spodziewałem.
A wracając do Piotra Świderskiego, wiadomo już kiedy ewentualnie spodziewamy się go na torze?
No, przejdzie drugi taki zabieg, który mu umożliwi odblokowanie i możliwość zwiększenia ruchomości tego stawu i myślę, że no, początek maja byłby, byłby takim okresem optymistycznym.
Lotos Wybrzeże Gdańsk w inauguracyjnej kolejce najlepszej żużlowej ligi świata zwyciężyło pięćdziesiąt jeden trzydzieści dziewięć P G E Marmę Rzeszów.
Wygraliśmy, to jest najważniejsze. Tylko że wydawało się, że będzie lepiej, nie? Potem upadku miał dwie kontuzje. W zimie miał kontuzję nadgarstka, złamany nadgarstek w krosie i był mnie ten bark. Trudno było, trudno ten pierwszy mecz. Ale będzie treningi, myślę, że będzie lepiej.
Jeszcze musimy coś poprawić w składzie, bo tak jak, jak dzisiejszy skład to jest za słaby troszeczkę. Myślę, że pierwszy wyjazd już pokaże to.
Bogdanow mnie mile zaskoczył.
Mhm.
Chrzan mnie na minus zaskoczył. Chrzan jednak się tu nie odbudował. Na razie się nie odbudował.
No i
Bardzo dużo ludzi, bo to jest naprawdę wielki sukces. No, myślę, że nie było tyle na Lechii.
Po prostu jestem zaskoczony, no naprawdę, aż mi ciężko uwierzyć, że tak pięknie.
Ale sądzi pan, że to, że to jednak Rzeszów był słaby, czy, czy, czy Wybrzeże?
Nie, my jechaliśmy tak dobrze. Uważam, że tak.
Wygraliśmy pierwszy mecz, spodziewałeś się takiego wyniku? A kto dzisiaj zawiódł? Albo nie zawiódł?